Po, po decyzji Arki Gdynia, gdzie zostałem wystawiony na listę transferową, praktycznie na drugi dzień Chrobry Głogów się gdzieś do mnie odezwał, zaczęły się pierwsze rozmowy. No i jakby koniec końców po, po, po miesiącu gdzieś negocjacji udało nam się dojść do porozumienia i, i, i z Głogowem, i z, z, z Gdynią. No i w taki oto sposób tutaj trafiłem, jestem z wami. Pochodzę z Tomaszowa Mazowieckiego, tam zaczynałem pierwsze szlify piłkarskie. Dosyć późno, bo dopiero w wieku trzynastu lat gdzieś zacząłem trening piłkarski, jak tak można to w skrócie powiedzieć. Pierwszym moim klubem była Mazowia Tomaszów Mazowiecki. No już niestety tego klubu jakby na, na, na mapie juniorskiej już nie ma, ale, ale na pewno bardzo miło wspominam ten czas. Z szatni osobiście znam dwie osoby, Paweł Tupa i Bartek Biel. Z Pawłem byłem w Miedzi przez, przez ponad pół roku, a z Bartkiem jeszcze za czasów Bełchatowa mm, też mieliśmy tam niezłe chwile, jeżeli chodzi o sportowy czas, bo i awans, więc, więc no jest też tych kilka osób, które się zna z boiska, jakby nie patrząc też w Głogowie, chyba, chyba w mojej przygodzie z piłką najwięcej razy tutaj zagrałem przeciwko Chrobremu. Na pewno wiemy, jaki mam przedstawiony cel yy, przez, przez klub. No to jest tylko i wyłącznie utrzymanie. Wiemy, że, że sytuacja w tabeli jest, nie jest jakaś mega trudna. Wiadomo, jesteśmy na spadkowym miejscu, no ale na pewno zrobimy wszystko, żeby, żeby z tego miejsca się wydostać i, i myślę, że już poczyniliśmy dużo, duże kroki co ku temu, żeby się utrzymać. No to, co wspominałem wcześniej, że, że z Chrobrym już tyle razy się mierzyłem, bodajże z dziewięć dziesięć razy przeciwko Chrobremu zagrałem, że, że bardzo, bardzo przyjemnie wspominam jakby to, to miasto i, i, i ten klub zawsze, zawsze kojarzyło mi się z poukładanym i z solidnym klubem pierwszoligowym, jakby nie patrząc, bo wiemy, że, że Chrobry już bardzo długi czas jest w tej pierwszej lidze.